Jeremi Jędrzejkowski, witam Państwa w wirtualnym studio Rzeczpospolitej. Moim i Państwa gościem jest Paweł Kolczyński, wiceprezes zarządu Agencja Rozwoju Przemysłu S A. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
A rozmawiać będziemy o instrumencie, który jest formą wyciągnięcia ręki do przedsiębiorców, którzy mogli znaleźć się w kłopotach w związku z obecną sytuacją rynkową, o instrumencie, który nazywa się Polityka Nowej Szansy, ale zanim o szczegółach, to spytam pana prezesa o ogląd obecnej sytuacji, bo zdania co do tego, w jakim miejscu jesteśmy pandemii, są podzielone. Niemniej jedno jest pewne, wydaje się, że czeka nas czas przedłużonej niepewności. Jakie Agencja Rozwoju Przemysłu ma scenariusze rozwoju sytuacji gospodarczej w kraju?
Rzeczywiście pandemia to okres kryzysowy również w gospodarce. Na całe szczęście, jakby odwołując się do powszechnie dostępnych danych, możemy zaobserwować jeden, jednak pomimo wszystko, pomimo tych negatywnych zjawisk, pewną stabilizację. Przykładem niech będą tutaj chociażby dane z Centralnej Ewidencji Informacji Działalności Gospodarczej, gdzie na tą chwilę w stosunku do tego załamania covidowego, które miało miejsce w połowie marca, liczba przedsiębiorców ogółem prowadzących działalność gospodarczą wzrosła. Wzrosła o prawie trzy procent. Co więcej, na takim stabilnym poziomie pozostaje też liczba przedsiębiorców, którzy zawieszają działalność gospodarczą i ona nie różni się od tej średniej ilości przedsiębiorców zawieszających przed pandemią. Dzisiaj też mamy bardzo ciekawą informację. Standard, Standard and Poor's opublikował prognozy zarówno na ten rok, jak i na przyszły. Ten spadek w P K D, w, w P K B Polski będzie mniejszy, natomiast już na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok agencja ratingowa prognozuje, że polski wzrost gospodarczy będzie oscylował wokół czterech i pół procenta. Więc pomimo tego, że możemy zaobserwować coś, co możemy nazwać drugą falą pandemii, nie ma to takiego przełożenia na sferę gospodarczą. Dane eksportowe również są pozytywne, także pomimo wszystko wydaje mi się, że ta stabilizacja na rynku następuje. Ona oczywiście nie dotyczy wszystkich branż, bo warto zwrócić, że są takie, które te, te negatywne skutki pandemii odczuwają bardziej niż inni, ale znowu, tak jak w każdym kryzysie, są branże, które znowu na tej nowej sytuacji rynkowej, sytuacji społecznej, zdrowotnej bardzo mocno rosną, świadcząc czy nowe usługi, czy też oferując nowe towary.
O szczegóły tego, o czym Pan powiedział, tych poszczególnych branż, za chwilę jeszcze Pana na pewno spytam, natomiast chciałem spytać o taki ogólny obraz kondycji przede wszystkim tych podmiotów, których jest najwięcej w naszej gospodarce, które mają bezpośredni wpływ na życie wielu z nas, naszych rodzin, czyli małych, średnich i mikroprzedsiębiorców. Pół roku od pojawienia się koronawirusa, tej sytuacji, która radykalnie wpłynęła na ich sytuację rynkową, jak ona wygląda tak ogólnie?
To też, tak jak wspomniałem, wydaje mi się, że następuje tutaj stopniowa stabilizacja. Kolejne branże po tym pierwszym lockdownie, one wracają na rynek, tym samym uzyskują środki, przychody, które wpływają na poprawę sytuacji płynnościowej. Więc tutaj można powiedzieć, że te dane, o których wspominałem, one pozytywnie rokują na przyszłość.
Czyli ten ogólny obraz wydaje się być nie tak zły, jak przewidywaliśmy jeszcze jakiś czas temu. Wróćmy do tych branż. Które sektory z Państwa punktu widzenia i z Państwa oceny sytuacji radzą sobie gorzej, a które uniknęły kłopotów i wychodzą na prostą?
Tutaj też sytuacja jest bardzo dynamiczna. Pragnę zwrócić uwagę, że pierwotne działania Agencji Rozwoju Przemysłu w ramach tych instrumentów tarczowych, które przygotowywała już sama Agencja Rozwoju Przemysłu, zwracały uwagę na przykład bardzo mocno na wsparcie branży przewozów, transportu cargo, czyli przewozu towaru. Te negatywne prognozy w tym przypadku okazały się nietrafione. Natomiast pojawiły się nowe branże, które rzeczywiście te negatywne zjawiska i następstwa pandemii odczuwają. No możemy tutaj z całą pewnością do tej, do tych takich branż bardziej poszkodowanych zaliczyć branżę turystyczną, chociaż jeżeli obserwowaliśmy to, co się działo też, nie wiem, czy na Mazurach, czy nad Bałtykiem w miesiące wakacyjne, no, nastawiało optymizmem i wydawało się, że bardzo trudno było znaleźć wolne miejsce przeciętnemu turyście. Tym niemniej branża turystyczna cały czas pozostaje najbardziej tutaj narażona. Obok branży turystycznej warto wskazać na branżę eventową, branżę koncertową, artystyczną. Tutaj ograniczenia w zakresie imprez masowych, ograniczenia w zakresie różnego rodzaju wydarzeń bardzo mocno wpłynęły negatywnie na, na sytuację tych przedsiębiorców. I wreszcie no, w tym okresie pandemii, lockdownu oraz miesięcy wakacyjnych wydaje się, że też dużą taką negatywny wpływ te zjawiska miały na branżę przewozów osobowych, tutaj w szczególności przewozy osobowe, autobusowe, kolej powoli się odbuduje, natomiast to są branże, w których widzieliśmy i nadal obserwujemy największe problemy.
No i właśnie naprzeciwko tym problemom i naprzeciwko potrzebom przedsiębiorców wychodzi ustawa o udzielaniu pomocy publicznej z lipca tego roku, która wprowadziła do katalogu instrumentów pomocowych oferowanych firmom wspomnianą przeze mnie już politykę nowej szansy. Na czym ta nowa szansa ma polegać?
Rzeczywiście Agencja Rozwoju Przemysłu w ostatni czwartek, dwudziestego czwartego września, oficjalnie rozpoczęła nabór wniosków dla, od tych przedsiębiorców, którzy zainteresowani są pozyskaniem wsparcia na restrukturyzację. Polityka Nowej Szansy to, tak jak pan redaktor wskazał, nic innego jak program pomocy publicznej, który został też notyfikowany przez Komisję Europejską, dedykowany dla tych przedsiębiorców, którzy wymagają działań restrukturyzacyjnych, czy też, bo też warto to podkreślić, w niektórych przypadkach jednak decydują się na zakończenie i zlikwidowanie swojej działalności gospodarczej. I to jest pomoc, która ma umożliwić im przeprowadzenie tego procesu, a wiadomo, że oba te procesy są możliwe do przeproce-, do przeprocedowania w sytuacji, kiedy są odpowiednie środki na te działania. I w ramach, w ramach polityki Nowej Szansy skupiamy się na zastosowaniu jednego z trzech instrumentów, który umożliwia przedsiębiorcy czy to przygotowanie się, czy też przypro-, przeprocedowanie przede wszystkim restrukturyzacji, działań restrukturyzacyjnych, tak aby przedsiębiorca mógł powrócić na rynek i rozpocząć ponownie funkcjonowanie na tym rynku i konkurowanie z innymi podmiotami.
W jakiej formie będzie udzielana pomoc?
Jeżeli mówimy o tej pomocy, to przede wszystkim, tak jak wspomniałem, istotą tej pomocy jest udzielenie wsparcia finansowego na przeprowadzenie czy też przygotowanie działań restrukturyzacyjnych. Co do zasady, w zależności od tego, o jakim instrumencie mówimy, przedsiębiorca będzie mógł uzyskać finansowanie zwrotne w formie pożyczki. Również będzie możliwość uzyskania finansowania w formie obligacji poprzez objęcie tych obligacji przez instytucję operatora, jakim jest S A R P, czy też również wejścia kapitałowego Skarbu Państwa w sytuacji, kiedy to będzie już jedyne rozwiązanie, aby ta restrukturyzacja mogła skutecznie przebiegać. Jeżeli chodzi o, o to, jakie działania mogą być podejmowane, to tak jak wspominałem, możemy tu mówić o pomocy na ratowanie przedsiębiorcy, czyli takiego wsparcia doraźnego, wreszcie pomocy na restrukturyzację, czyli już faktycznie opracowanie i wdrożenie planu restrukturyzacyjnego i trzeci, i trzeci element, tymczasowe wsparcie restrukturyzacyjne dla przedsiębiorcy. To są mechanizmy, o których mówi ustawa. Na ten pierwszy i ostatni te finansowanie rzeczywiście będzie w formie zwrotnej, czyli w formie pożyczki, natomiast w przypadku pomocy na restrukturyzację wszystkie trzy instrumenty finansowe, a więc te dłużne, jak i wejście kapitałowe będzie możliwe do zastosowania.
Kto będzie mógł się ubiegać o taką pomoc, o takie wsparcie? Jakiego typu podmioty, jakiej wielkości?
Generalnie pomoc dedykowana jest dla wszystkich kategorii przedsiębiorców. Mogą o nią korzystać zarówno mikro, mali, jak i średni, ale ustawa też dopuszcza możliwość korzystania z tej pomocy, występowania o tą pomoc przez dużych przedsiębiorców. Różnica pomiędzy tymi dwoma kategoriami czy grupami podmiotów jest taka, że w przypadku każdego dużego przedsiębiorcy udzielenie finansowania, udzielenia wsparcia na restrukturyzację będzie wymagało uprzedniej notyfikacji takiej pomocy przez Komisję Europejską. Ten wymóg nie będzie już, czyli ponownej dodatkowej notyfikacji, obowiązywał mikro, małych, średnich przedsiębiorców, którzy będą mogli tą pomoc uzyskać w ramach i na zasadach regulacji prawnych określonych w ustawie, no, tutaj zbiorczo nazywanej ustawie o polityce nowej szansy.
Tak jak pan prezes wspomniał, właśnie zostały opublikowane te zasady udzielania pomocy w ramach polityki nowej szansy. Są dość obszerne, ale jednocześnie wydają się miejscami dość ogólne. Takie miałem wrażenie, bo na przykład jest tam zapis, że pomoc będzie udzielana, jeśli zapobiega i prowadzi do ograniczenia trudności społecznych lub przezwyciężania niedoskonałości rynku. A te są opisane z kolei między innymi jako ryzyko wypadnięcia firmy z rynku. No dobrze, ale kto będzie oceniał skalę tego ryzyka uprawniającą do skorzystania z pomocy?
No w oczywisty sposób oceny wniosku przedsiębiorcy i tym samym oceny wszystkich przesłanek ustawowych, które w sposób bardzo ścisły nawiązują do wytycznych wynikających z przepisów europejskich, będzie musiała dokonać Agencja Rozwoju Przemysłu. My jako operator wskazany w ustawie oraz operator, który na podstawie stosownych porozumień i umów z Ministerstwem Rozwoju dysponuje określoną pulą środków, będziemy analizowali, czy w danym przypadku te przesłanki ustawowe do udzielenia tej pomocy są spełnione, jak również czy spełnione są wszystkie elementy formalne. Tutaj w szczególności chcemy postawić na jakość planów restrukturyzacyjnych, które będą podstawą restrukturyzacji, tak aby nie tylko wspierać tych, te, tych przedsiębiorców, którzy mają naprawdę wiarygodny, sensowny plan restrukturyzacyjny, plan naprawy danego przedsiębiorcy, ale również po to, aby później z udzielenia tej pomocy publicznej móc się w sposób prawidłowy rozliczyć zarówno ze strony Agencji Rozwoju Przemysłu jako operatora, ale również ze strony przedsiębiorcy, który o takie wsparcie zdecyduje się wystąpić. Oczywiście można wskazać, że ustawa wskazuje takie dwa zasadnicze elementy, te, te, te takie ogólne wytyczne czy warunki, o których pan redaktor wspomniał, one można, można je też tak jakby skupić czy sprowadzić do tego, że dany przedsiębiorca jednak powinien na lokalnym rynku odgrywać istotną rolę, czy tą rolę pod względem kształtowania sytuacji na rynku pracy, a więc jest istotnym pracodawcą, czy też na przykład prowadzić działalność w takim zakresie, która będzie ważna z punktu widzenia lokalnego rynku, a więc byciem, być dostarczycielem określonych dóbr czy usług. Są to elementy, na które z całą pewnością będziemy musieli zwracać uwagę, no bo tak jak wspomniałem, wynikają one nie tylko z ustawy, ale również z przepisów unijnych, z rekomendacji Komisji Europejskiej.
sto dwadzieścia milionów złotych rocznie przewidziane w polityce nowej szansy na wsparcie firm nie wygląda na kwotę imponującą, ale może się mylę i tych potrzeb przedsiębiorców w tarapatach nie będzie tak wielu. To jest wystarczający budżet?
Jeżeli spojrzymy rzeczywiście na kwotę stu dwudziestu milionów na dany rok budżetowy, jest to kwota, no bym powiedział, nieoszałamiająca. Natomiast musimy spojrzeć na ten projekt przez cały okres jego trwania. Projekt Polityki Nowej Szansy rozpisany jest na dziesięć lat. W każdym z tych lat przewidziane jest właśnie sto dwadzieścia milionów złotych. Tym samym wartość ogólna tego projektu wzrasta nam już do sumarycznej kwoty miliarda dwustu milionów złotych, ale również, tak jak z chwilą uruchomienia wniosków informowaliśmy, już na ten rok Ministerstwo Rozwoju przewidziało dodatkowe środki, które pochodzą z funduszu covidowego i ta kwota na dwa tysiące dwudziesty rok, ona na tą chwilę już uwzględniając kwotę stu dwudziestu milionów i tą dodatkową kwotę w wysokości sześciuset milionów złotych, daje kwotę siedmiuset dwudziestu milionów złotych, więc jest to już wartość, która, która moim zdaniem pozwala naprawdę zrobić wiele dobrego i pozwala zaopiekować się dużą liczbą przedsiębiorców. Ja jeszcze zwrócę uwagę na jeden element. Ministerstwo Rozwoju szacowało, że średnia wartość wsparcia restrukturyzacyjnego powinna oscylować czy nie przekroczyć około pięciuset tysięcy złotych. Taki został przyjęty pułap i odnosząc to do samej kwoty stu dwudziestu milionów złotych, dawałoby to około dwustu czterdziestu przedsiębiorstw, które mogłyby podlegać właśnie czy uzyskać wsparcie restrukturyzacyjne w ramach, w ramach polityki nowej szansy. Natomiast ta dodatkowa kwota, która się pojawia w tym momencie, czyli sześćset milionów z funduszu covidowego, no, zwielokrotnia tutaj szansę czy liczbę przedsiębiorców, którzy mogą być tym programem objęci.
Panie prezesie, zapewne oglądają nas również teraz i słuchają przedsiębiorcy, którzy zainteresowani są tym, gdzie mogą uzyskać więcej informacji, ewentualną pomoc w wypełnianiu wniosku, chcą zapytać o szczegóły. Gdzie o takie szczegóły można pytać? Gdzie je można znaleźć?
Zachęcamy przede wszystkim do odwiedzenia strony internetowej Agencji Rozwoju Przemysłu w w kropka a r p kropka p l. Tam w zakładce dotyczącej usług finansowych znajduje się również informacja o polityce nowej szansy. Tam przedsiębiorca znajdzie kompleksową informację, taki przewodnik o tym, jakie wymagania należy spełniać, jakie wnioski i załączniki składać, jak wygląda cała procedura składania wniosków i uzyskiwania decyzji. Bardzo zachęcamy do odwiedzenia naszej strony internetowej. Co więcej, takie informacje dostępne są też na stronie Ministerstwa Rozwoju, tutaj na portalach rządowych w w w kropka gov kropka p l, tam też jest kompleksowa informacja. Natomiast przedsiębiorców, którzy chcieliby sprawdzić i podyskutować, zaznajomić się z, z kwestią, z kwestią tego programu, zachęcamy również do umawiania się na spotkania z doradcami restrukturyzacyjnymi. W każdym z C O P-ów będzie możliwość porozmawiania z doradcą restrukturyzacyjnym, to jest w ramach porozumienia i współpracy pomiędzy A R P a Krajową Izbą Doradców Restrukturyzacyjnych. Tutaj przede wszystkim te wsparcie doradcy restrukturyzacyjnego będzie potrzebne przy opracowywaniu planu restrukturyzacyjnego, ale również zachęcamy do kontaktu z centrami obsługi przedsiębiorców. W tej chwili jest ich sześć: Wrocław, Katowice, Lublin, Białystok, Gdynia. Planujemy otwarcie jeszcze siódmego dla województwa łódzkiego i mazowieckiego. Tam również można uzyskać komplet dokumentów czy komplet informacji ze strony, ze strony pracowników C O P-u. Z tym, że pragnę tutaj podkreślić, że Agencja Rozwoju Przemysłu będzie występowała tutaj jako operator, a de facto jako organ administracji publicznej wydający decyzję administracyjną. W związku z tym nie ma możliwości jakby uzgadniania, wyręczania przedsiębiorców w tym zakresie, aczkolwiek w każdym innym aspekcie będziemy starali się na każde pytanie odpowiadać i każdą wątpliwość, o ile takie się pojawią, a pewnie przy, jak przy każdym nowym programie takie, takie kwestie mogą się pojawić, te wszystkie wątpliwości będziemy starali się na bieżąco wyjaśnić.
A o tym zapewniał Paweł Kolczyński, wiceprezes zarządu Agencji Rozwoju Przemysłu S A, z którym rozmawialiśmy o nowym instrumencie wsparcia dla przedsiębiorców, jakim jest polityka nowej szansy. Panie prezesie, bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję państwu.